Mariusz Rufkiewicz, prezes Stowarzyszenia Sportów Siłowych Rufian z Jankowa. Dobry rok dla Was i w ostatnim czasie dużo sukcesów. Opowiedz o tym ostatnim, zanim opowiesz o tych wcześniejszych.
No witam serdecznie. No rzeczywiście ten rok, można powiedzieć, układa się pomyślnie, a ostatnie nasze sukcesy to może zacznijmy od tego przedostatniego, bo to był, można powiedzieć, bardziej taki prestiżowy, bo to były Mistrzostwa Europy w trójboju siłowym. Łącznie nas tam wystartowało 6 zawodników w różnych grupach wiekowych. No i osiągnęliśmy naprawdę bardzo dużo, nie spodziewaliśmy się tego. Zdobyliśmy 6 złotych medali, czyli 6 tytułów Mistrza Europy, 3 tytuły wicemistrza Europy i do tego zgarnęliśmy jeszcze 4 puchary w kategorii Open, czyli tam była kategoria Open Mastersów, weteranów, no i jeszcze do tego dorzuciliśmy jeden rekord w martwym ciągu, no akurat to ten rekord był zrobiony przeze mnie. No i ten ostatni na start to właśnie świeżutki, tuż teraz po tym weekendzie wróciliśmy z miejscowości Skórzec koło Siedlc, tam odbył się Puchar Świata w trójboju siłowym Federacji XPC. No, zawodnicy przyjechali z różnego zakątka, można powiedzieć, starego kontynentu. Była duża rywalizacja. No, nie spodziewaliśmy się, że tydzień po tygodniu można takie wyniki jeszcze utrzymać, a nawet nasz najmłodszy zawodnik, który tam był, bo raz było akurat troje teraz tutaj na pucharze. Nasza duma, można powiedzieć, i przyszłość Rufiana, Jacek, nie Jacek Tyma, tylko jego syn właśnie Mateusz Tyma, pokazał, że można jeszcze osiągnąć coś więcej i dorzucił do swoich życiówek zawsze parę kilogramów, wyszło łącznie 10 kilogramów, dorzucił w trójboju. Zajął drugie miejsce w swojej kategorii juniorskiej do 17 lat i byliśmy naprawdę mega dumni. On zaczął i podejrzewam, że to chyba on nas tak natchnął. Później był na drugi dzień start mój, ja od rana zacząłem starty. No można powiedzieć, no jak młody może, to dlaczego stary ma siąść na laurach? Spróbowałem też, no i postawiłem wysoko sobie poprzeczkę, no że w trzecich podejściach tam sobie popaliłem, ale jestem zadowolony, zrobiłem rekord Europy w trójboju właśnie tutaj w mojej kategorii weteranów i on opiewa teraz wynik łączny to jest 640 kg, a wcześniej był 480, także grubo, grubo go podbiłem. Trzeci zawodnik startował w tej najcięższej kategorii, tej takiej już takiej bardzo mocnej, czyli to są seniorzy, to wiadomo, no to już są młodzi chłopcy i oni generalnie robią takie wyniki, że no, ja tylko mogę pomarzyć albo sobie przypominać, jak byłem młodszy. No i Karol Frąckowiak właśnie startował w kategorii senior do 100 kg i naprawdę zrobił bardzo fajny wynik, wygrał swoją grupę. Był pierwszy i wyniki, które osiągnął, no nie był też zadowolony, co bardzo chwalę, bo jak zawodnik jest zadowolony, to coś jest tak, ale jak ma niedosyt, czyli widać, że w nim drzemie jeszcze potencjał. Także to tak mniej więcej wygląda z tego ostatniego startu i podsumowując ten ostatni start Pucharu Świata, to przywieźliśmy właśnie jeden rekord jeden rekord w trójboju.
I dwa złote medale, plus jeszcze do tego drugie miejsce <clears throat> Mateusza, tym w kategorii junior. No i ja jeszcze dodatkowo wywalczyłem drugie miejsce w Open tutaj w tych weteranów.
Teraz ostatnie bardzo dobre starty, a w ciągu roku też było głośno o Was i ciągle te medale przyjeżdżały tutaj do Drawska.
No tak, no powiem, że rok zawsze zaczynamy, można powiedzieć, z Mistrzostwa Polski. Fajnie, że się namnożyło trochę tych federacji, bo wcześniej trzeba byłoby w jednej lub w drugiej. I jedna federacja zabraniała startów zawodnikom w drugiej i takie to było trochę, moim zdaniem, to jest chore. Na dzień dzisiejszy tych federacji jest więcej i one nie wykluczają. Jeżeli zawodnik startuje w jakiejś tam grupie innej tutaj kategorii czy federacji, nie ma problemu, chcesz przyjeżdżać, startujesz, rywalizuj jak równy z równym i to jest bardzo fajne i dzięki temu mamy możliwość rywalizowania z tymi lepszymi, tak, bo są młodsze federacje jak XPC, to jest młoda federacja, jest WAP, to jest już starsza, IPF, która jest dotowana przez rząd, tak, tylko ta jako jedyna. No i ona wyklucza wszystkich innych, a pozostali po prostu walczą. No i w nawiązaniu do tego, co mówię na początku, zawsze zaczynamy z Mistrzostw Polski, to są w Zalesiu, to jest trójbój, ewentualnie tak zwane single, czyli można podejść osobno do przysiadów, można podejść osobno do wyciskania. I też w tym roku byłem akurat w Zalesiu na początku marca. Fajnie się złożyło, bo to były też moje urodziny i sobie zrobiłem fajny urodzinowy prezent. Znowu tam udało się wygrać i automatycznie zrobiłem rekord Polski w martwym ciągu. I był tam ze mną Karol Frąckowiak i też mu fajnie poszło. Akurat w trójboju troszkę tam miał niedosyt, odbił sobie to wszystko na martwych ciągach. Następna kura, tutaj była konkurencja, nie konkurencja, tylko tydzień później, nie, dwa, przepraszam, 2 tygodnie później znowu były Mistrzostwa Polski w trójboju, ale już w innej federacji i tam też chłopacy pojechali i zgarnęli. Łącznie w tym roku my naprawdę osiągnęliśmy dużo, bo zliczaliśmy już tutaj te nasze medale, to wyszło ponad 70 medali, które w tym roku się przywieźli, a jest nasza grupka taka, no w sumie jest nas dość sporo, ale startujących, takich sztywno to jest 10, 11 zawodników i nie zawsze wyjeżdżamy, bo przykładowo jest trzech pojedzie, dwóch wyjedzie, jeden pojedzie i tak to summa summarum wychodzi, że na taką grupkę można naprawdę coś osiągnąć i jesteśmy z tego zadowoleni, tak? No, gdzie teraz nie pojedziemy, to Jankowo, tutaj gmina Drawsko-Pomorskie jest naprawdę kojarzona, o przyjechali z Drawska Pomorskiego, tak? Także no, to jest taki fajny, duży plus, no.
Jesteśmy dzisiaj na Waszej siłowni. Jak wielu uczestników tutaj, jak wielu chętnych jest, żeby uprawiać sporty w Jankowie?
To znaczy tutaj małe sprostowanie, ona gdyby była nasza jako stowarzyszenia, to by była nasza, ale to jest budynek podległy w zarządzaniu Domu Kultury. No i tutaj przychylnym okiem zawsze burmistrz na nas patrzy i on nas pomaga. Dzięki niemu mamy taki tutaj wolny dostęp. Możemy tutaj trenować za zgodą pani dyrektor Domu Kultury, oczywiście, bo to bez niej tego by nie można było robić, bo tak jak powiedziałem, jest ona zarządcą.
Dużo nas tu przyjeżdża, powiem tak, że na początku na takiej godzinie zmianowej było nas czworo, troje, zawsze był luz. No teraz można sobie później popatrzeć, no jest nas 8, 9 i już jest naprawdę na co patrzeć i to jest tylko jedna grupa, a z tych grup jest zawsze dwie, także jest coraz więcej chętnych, którzy chcą po prostu spróbować swoich sił, co nas naprawdę cieszy.
Skąd Rufiany biorą siłę?
Siła to powiem krótko, no trzeba jednak stosować jednak dietę. W każdym przedziale wiekowym jest troszeczkę inaczej zbilansowana dieta. No oczywiście są dostępne tutaj jeszcze w sklepach różnego rodzaju odżywki dla sportowców, węglowodany, białko, prawda? No i przede wszystkim dyscyplina i trening. No to bez tego tak się nie da.
Jakbyś miał zachęcić mieszkańców, którzy jeszcze na przykład nie byli na siłowni, co byś im powiedział? Dlaczego warto tu przyjść? Dlaczego warto w ogóle na siłownię przychodzić?
Powiem krótko, siłownia, jak każdy rodzaj sportu, jest bardzo korzystny dla zdrowia. Oczywiście pod warunkiem, że się nie szaleje, nie świruje, jedzie się systematycznie, człowiek się odpręża. Ja dla przykładu powiem, byłem któregoś razu tam chory, 2 tygodnie, no to czegoś brakowało na początku. Później to się czułem, jakbym miał jakiś tir walnął, bo gdzieś to takie, a człowiek jest taki bardziej sprawny, jakiś taki, może przyjść się tutaj rozładować. Nieraz mamy takie różnego rodzaju dni w pracy, czy gdzieś tam indziej, a tu przychodzimy, zapominamy o tym, potrenujemy, wracamy szczęśliwi do domu. No i oczywiście później są, no i można poćwiczyć typowo kulturystycznie, pod sylwetkę, można poćwiczyć tak jak my trenujemy pod trójbój, czyli pod typową siłę, tak, gdzie jeździmy na zawody. Można poćwiczyć też pod samo wyciskanie. No, wachlarz tu mamy dość spory, można trenować przykładowo crossfit u nas, nie ma problemu. Można trenować strongmanów, nie ma problemu. Kto chce, śmiało może przyjść, a tylko wspomnę, że Jankowo już w latach 2003-2013 słynęło właśnie ze strongmanów i tutaj niektórzy czołowi strongmeni, którzy już są w elitą, można powiedzieć w Polsce, można powiedzieć, zaczynali tu w Jankowie i miło wspominają, co też jest dla nas dużym plusem.
Oprócz tego, że wyjeżdżasz na zawody, to też organizujesz, tak? W tym roku były zorganizowane w Drawsku również zawody.
Tak, ja tutaj zgodnie z ofertą, którą zawsze piszemy, gdzie pozyskujemy pieniądze z urzędu, zwłaszcza, bo bez tego to byłoby krucho, tak. Na rok mamy tam określoną kwotę, którą otrzymamy, no jest tak jak dla każdego zbyt mała, to nie ma co ukrywać, ale dajmy radę, robimy zawody i zorganizowaliśmy wyciskanie, robię trójbój, jak mam środki większe, robię siłowanie na rękę, ale oprócz Drawska też organizuję w okolicy, tak, gdzie po prostu poproszą mnie, żeby poprowadzić, z racji tego, że się na tym temacie znam, lubię to, prawda, i generalnie się organizuję. No. Tu by trzeba to wspomnieć, bo nasze wyjazdy tu zawdzięczamy właśnie z tych W dużej mierze właśnie z dofinansowania gminy, z oferty, którą otrzymaliśmy, to co mówiłem wcześniej, ale gdyby nie sponsorzy, których naprawdę nawet na teraz otrzymaliśmy na ten ostatnie wyjazdy, który był Puchar Świata czy też Mistrzostwa Europy, otrzymaliśmy tutaj dofinansowanie z urzędu, burmistrz przychylnie, tak jak mówiłem wcześniej, patrzy na nasze wyczyny, my jemu bardzo serdecznie za to dziękujemy. I generalnie gdyby nie dofinansowanie burmistrza i gdyby nie wsparcie tutaj tych sponsorów, a jest ich naprawdę bardzo dużo, nigdy byśmy na pewno nie pojechali. To właśnie ja zawsze powtarzam, nasz sukces to jest tylko połowiczny, bo my byśmy nie pojechali bez wsparcia finansowego i tego sukcesu by nie było, prawda? Tak to wygląda.
Przed Wami jeszcze jedno ważne wydarzenie tak jakby na zakończenie roku, gala, co będzie podczas gali?
No już tradycyjnie my wykorzystujemy tą galę po to, żeby pokazać jeszcze tym naszym sponsorom i włodarzom, jak to mniej więcej wyglądało w skali roku. To jest takie podsumowanie naszej działalności w danym roku. Mamy wtedy możliwość się pochwalenia. Tak jak teraz tu rozmawiamy, ile zdobyliśmy, czego zdobyliśmy, jakie rekordy i tak dalej, i tak dalej, kto tam zabłysnął. No i oczywiście wtedy dla nas jest tutaj takim, można powiedzieć, punktem honoru w tym momencie na takiej gali podziękowanie tym sportowcom, którzy się tu generalnie najbardziej starali, ale bierzemy na pierwszy punkt naszych tych, można powiedzieć, sponsorów i instytucje, które nas pomagają i chcemy im chociaż w takim drobnym ułamku podziękować. Po prostu wręczamy statuetki. Przedstawienie będzie trwało tam, no nie wiem, może z pół godziny jakiś filmik będzie przedstawiony, no i oczywiście słodki poczęstunek. Jest to tylko w ramach takich środków drobnych, które my mamy, no bo to jednak trochę kosztuje, ale powiem tak już na marginesie, że planujemy zrobić coś grubszego, oczywiście będziemy rozmawiać z burmistrzem, żeby ta gala miała ręce i nogi. Jak sama nazwa, gala, niech ona będzie galą, tak? Chcemy to zrobić, żeby to naprawdę wyglądało jak gala, nie że tylko przyjdą goście, dostaną, wręczone zostaną tam podziękowania w formie statuetki, oczywiście jest to jak najbardziej wskazane. Porozmawiamy sobie, posiedzimy i na tym się to kończy, ale chcielibyśmy po prostu zrobić nawet to z balem, tak? Przyjdą osoby towarzyszące, niech ktoś się skończy, przyłóżmy typowym, tak jak to mamy w telewizji, bal mistrzów, prawda? Dlaczego by nie, tak?